Pamiętacie ten drugi projekt z elektrycznej kuźni? Ten zbudowany za tysiąc osiemset złotych? W takim budżecie zbudować rower elektryczny z takimi osiągami to wielki sukces. Rower szybko się sprzedał, na samym początku bardzo cieszył nowego właściciela, ale właśnie, tylko na samym początku, bo już miesiąc po sprzedaży tego pojazdu dostałem od nowego właściciela taki film. A, mega, mega słaba akcja, moi drodzy. Szczególnie, że Łukasz kupił ten rower dla swojego syna jako prezent. I naprawdę strasznie źle się czułem z tym, z tą świadomością, że ten rower się po prostu zepsuł. Ale co się stało z tym silnikiem Bionxa trzeciej generacji? Jak rozwiązaliśmy ten problem? Już opowiadam. Zostańcie do końca. Całą tą sytuację z usterką silnika BionX trzeciej generacji konsultowałem z Michałem, który jest znany w świecie pojazdów elektrycznych jako Sietas. Michał we współpracy z Markiem, którego również pozdrawiam, zajmują się razem tuningiem silników elektrycznych, ulepszają fabrykę, co jest mega fajnym tematem. Jeśli będziecie chcieli skorzystać z ich wiedzy i usług, no to link znajdziecie w opisie, czy tam kontakt znajdziecie w opisie. W tym przypadku wieloletnie doświadczenie Sietasa z silnikami elektrycznymi było po prostu bezcenne. Poprosiłem go o to, żeby nagrał dla nas taki krótki film e, i opowiedział, co się dzieje z tymi silnikami, jaką one mają usterkę. Zobaczcie sami.
Odpowiadając na pytanie, co wydarzyło się z Bionxem z elektrycznej kuźni, mamy tutaj przykład klasycznej usterki dla tego silnika. A raczej nie do końca można to nazwać usterką, ponieważ jest to zabezpieczenie przed ingerencją osób trzecich. W taki sposób, że pakiet blach, ten tutaj, do korpusu mocowany jest na klej. I teraz, jeżeli wyciągamy ten silnik za pomocą klasycznego ściągacza, albo jak co niektórzy lubią z buta, to często, gęsto zdarza się, że ten klej się przełamie. Tak jak tutaj w tym otworze to widzimy. I teraz takie przełamanie kleju powoduje efekt, jaki mogę przedstawić na swoim silniku. Ten jeszcze na nieszczęście był przezwajany, zanim się dowiedziałem w ogóle o istnieniu tych usterek. I teraz przełamany klej powoduje, że stator w środku w stosunku do magnesów, znaczy magnesy tutaj w tym przypadku w kole, obraca się tak.
I widzimy bicie na boki, co powoduje ten piękny, chroboczący dźwięk. Wracając do tego silnika z elektrycznej kuźni, pewnie jeżeli nacisnę go tu mocno, to on powinien wskoczyć. Niby wszystko jest ok, ale teraz jeżeli włożymy ten silnik ponownie w obudowę, to najprawdopodobniej, a nawet można powiedzieć na pewno, się przemieści. Można próbować ten silnik naprawiać, obklejając go w tych wszystkich miejscach. Tutaj to w ogóle nie ma kleju, trochę poskąpili jeszcze. Klejem wysokotemperaturowym epoksydowym. Z drugiej strony to już w ogóle nie mamy kleju. I jakaś szansa jest, że ten silnik będzie pracować jak wcześniej. Aczkolwiek to polecam dla osób upartych i na własną odpowiedzialność, ponieważ ten silnik jest o tyle wredny, że aby go otworzyć, trzeba rozplatać koło i to jest jego największy problem. Jest, na szczęście no, dotyczy to tylko generacji trzeciej, a generację pierwszą i drugą śmiało można sobie montować. Przy trójce niestety trzeba się z tym liczyć, ewentualnie jeżeli ktoś pierwszy raz otwiera silnik i manóweczkę, zobaczyć, czy to wszystko trzyma i obkleić i może to będzie hulać. No ale tak jak mówię, to na własny użytek dla klienta, dla kogoś to można właśnie doprowadzić do takiego przypału, że ten silnik trzeba będzie całkowicie rozbierać albo wymieniać. No i to na tyle. Pozdro.
No i z racji, że te silniki mają po prostu taką przypadłość i że nie popsuł się z winy użytkownika, no to podjąłem decyzję, że wszelkie koszta naprawy tego roweru leżą po mojej stronie. No nie ma kompromisów, idziemy w nowy silnik. Niestety to pociągnęło za sobą kilka problemów technicznych, dlatego że ten BionX trzeciej generacji był na nakręcany wolnobieg, a większość rozwiązań, większość silników, które możemy teraz dostać na rynku, są po prostu na kasetę rowerową. Próbowałem znaleźć taki silnik na nakręcany wolnobieg. Ym, oczywiście najpierw szukałem nowego silnika, dzwoniłem e, po różnych miejscach, gdzie takie silniki mogłyby gdzieś tam leżakować na magazynie, ale niestety no nie udało się tego znaleźć. Pytałem na grupach, nawet na filmie się ogłaszałem, że szukam takiego silnika. I to zainspirowało mnie do tego, żeby wznowić pracę nad giełdą części i rowerów używanych na Rebel Electric. No ale żeby zweryfikować, czy warto w ogóle robić taką giełdę, proszę Was o to, żebyście na maila taba na rowerze małpa gmail kropka com wysyłali mi wszystkie części elektryczne i używane rowery, które chcielibyście sprzedać.
Jeśli dostanę od Was dużo maili, to będzie dla mnie sygnał, że warto pracować nad tą giełdą. Czekam na Wasze maile. No i decyzja została podjęta. No, muszę kupić nowego M X U S-a na kasetę. A wiecie, jak to jest, nie? Jak na kasetę, to trzeba było zmienić od razu i zębatki z tyłu. Jak zmienimy zębatki, no to trzeba zmienić łańcuch, trzeba było też wymienić manetkę. To pociąga za sobą po prostu taką spiralę kosztów. No ale jak pomyślałem, tak zrobiłem. Zamówiłem od razu nowy silnik z Nexuna, e, M X U S-a trzydzieści H. Zamówiłem wszystkie te części, o których mówię, nówki ze sklepu, e, żeby mieć stuprocentową pewność, że te rzeczy się nie posypią w tym rowerze. W trakcie okazało się, że oczywiście też będą <laughs> potrzebne nam nowe szprychy, mm, także szkoda gadać. I teraz to jest bardzo ciekawe, nie? Projekt, który został zbudowany w budżecie tysiąc osiemset złotych, pochłonął kolejne prawie tysiąc pięćset na to, żeby go naprawić przez ten uszkodzony silnik BionX trzeciej generacji. Ciągle powtarzam, że to ta trzecia generacja, żeby Was nie zmyliło, że inne generacje też są równie wadliwe. My mamy doświadczenie, że trójka, e, e, raczej unikać. Ale wracając do tych kosztów, bo ktoś powie, Taba, poczekaj, tysiąc pięćset złotych? Jak to? Wyświetlę Wam tabelkę, nie będę tu się rozwodził, nie chce mi się y, przedstawiać kosztu każdej poszczególnej części. Na tabeleczce możecie to zobaczyć. Pamiętajmy też, że nowy właściciel roweru y, pochodzi z Warszawy, e, dlatego ja też e, nie mogłem uczestniczyć bezpośrednio w tej naprawie, więc poprosiłem właśnie Michała Sietasa, żeby zajął się mm, tą naprawą tego sprzętu, czyli e, zapleceniem nowego silnika w obręcz, podłączeniu tego do sterownika i ogólnie zajęciu się całym pojazdem od czasu, kiedy był popsuty, do czasu, kiedy był naprawiony. Michał jest bardzo skromny i nie za bardzo chciał przyjmować ode mnie pieniędzy, ale ja uważam, że każdy powinien mieć zapłacone za swoją pracę, dlatego porozmawiałem z kilkoma fachowcami w branży, ustaliłem, jaka jest cena rynkowa i zapłaciłem tyle dla Michała. Taba, ale czy to znaczy, że kolejny projekt do elektrycznej kuźni będzie mieć mniejszy budżet o te tysiąc pięćset złotych? No bo skoro dorzuciłeś do tego poprzedniego pojazdu tysiąc pięćset, no to w budżecie wygląda, jakby było mniej. Nie, kolejny pojazd nie będzie w mniejszym budżecie. Powiem więcej, kolejny pojazd nawet będzie przekraczać ten budżet, który, który mieliśmy na niego. Ten, ten trzeci pojazd będzie jeszcze droższy niż zakładałem na samym początku. Ale jak to? Miałeś budować w określonym budżecie. Sprzedajesz rower i e, koszt sprzedaży tego roweru to jest budżet na kolejny pojazd. Dlaczego to coś się zmieniło? No tak, ten ostatni projekt pokazał, że sprzedaż pojazdu na używanych częściach dla kogoś, kto nie musi się znać na, tych, na, na, na elektronice, na silnikach, na komponentach, To jest taki niepewny grunt, dlatego że mi potem jest głupio, tak, że komuś się coś popsuło, tylko dlatego, że robiliśmy coś po taniości i szukaliśmy tanich komponentów używanych i tam je próbowa- próbowałem ożywić ten silnik i gdzieś tam to nie dość, że pochłonęło mnóstwo mojego czasu, to ja się potem czuję źle z tym, że wiecie, że jestem autorem projektu, który się po prostu popsuł. Dlatego teraz zdecydowałem, że nie będzie kompromisów. Większość części w nowym projekcie do elektrycznej kuźni jest na nowych częściach, no i dlatego dokładam troszeczkę do tego biznesu. Na początku był plan, że zamontuję tam taki używany silnik przekładniowy, który mam aktualnie w Konie. Ale wiecie co, no ten silnik jest tak katowany przeze mnie, ładuję w niego ponad dwa tysiące watów, a ta przekładniówka nie lubi takiej mocy. Ja to słyszę i czuję, dlatego zdecydowałem, że nie mogę teraz wyciągnąć jej z Kony i zamontować do tego projektu, bo nie jestem po prostu pewien, jak długo on <laughs> jeszcze wytrzyma. I no nie chcę powielać tego błędu, tak? Nie chcę wkładać silnika, którego nie jestem pewien, dlatego niestety, jak większość z Was, czekam jeszcze na dostawę z Nexuna, ale już niedługo w Nexunie pojawią się właśnie te przekładniówki, zamawiam taką i ładujemy do nowego projektu. A i to jest dobra okazja, moi drodzy, żeby przypomnieć Wam, że kod taba na rowerze to jest dalej kod rabatowy na Nexunie. Cały czas zmniejsza Wasze zakupy o pięć procent, także korzystać na zdrowie. No i widzicie, nie? Taki ze mnie biznesmen, że gdybym robił to zawodowo, to nie zarobiłbym na tym. <laughs> Nie, nie utrzymałbym się z tego na pewno. Ale, ale powiem Wam tak, nie żałuję ani złotówki wydanej na naprawę tego pojazdu, ponieważ to, co dostałem w zamian, jest naprawdę bezcenne. Jechałem w trasie z Warszawy do Poznania i Magdalena do mnie zadzwoniła i powiedziała, że kurier przyniósł mi paczkę, zupełnie niespodziewaną, nie wiedziałem, co jest w środku. No i zresztą zobaczcie sami, co było, gdy ją otworzyłem.
Czołem, Łukaszu. Dostałem list od Ciebie. Mam też książkę. Nie czytałem. No i dzięki za trunek. Też nie jestem osobą za dużo pijącą, no tak jak gadaliśmy, no osoby jeżdżące mało piją, ale wiesz co, za Twój piękny list i za to naprawdę jak miło mi się zrobiło, gdy go czytałem. Będę trzymał tylko na okazję, taka jak ta. Dzięki jeszcze raz. Trzymaj się, pozdrawiam.
Tam troszeczkę pocenzurowałem, dlatego że to jest, wiecie, family friendly content, żadnego picia alkoholu na ekranie. No ale chyba nie macie mi za złe. Potem jeszcze właśnie Łukasz wysłał mi ujęcia, jak ten sprzęt jeździ po naprawie. Zobaczcie, co nagrali dla mnie chłopaki.
No i summa summarum dla mnie to było mega, mega pozytywne doświadczenie. Starałem się jak najlepiej wywiązać z tego obowiązku, żeby ten pojazd jeździł, był sprawny, żeby nie było potem wstydu. Moi drodzy, dziękuję Wam, że zostaliście do końca tego odcinka. Powtarzam jeszcze raz, uważajcie na silniki BionX trzeciej generacji. Podobno najlepsze Bionxy są pierwszej generacji, tylko z tego co wiem, trudno tam zamontować tarczę hamulcową, potrzebny jest jakiś adapter, ale musicie jeszcze to sprawdzić. Nie chcę już więcej tu przedłużać, mam mnóstwo rzeczy jeszcze do zrobienia dzisiaj, e, także kończymy ten odcinek. Zapraszam Was do subskrypcji, żeby nie ominęły Was kolejne odcinki na kanale Taba na rowerze. Tak jak powiedziałem, czekam na silniczek. Wczoraj montowałem skrzynkę, wszystko wygląda naprawdę fajnie. Nie mogę się doczekać, żeby pokazać Wam, co to wyszło, co to wyszło. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.